Dzień dobry Państwu. Witam przed Białym Domem. Właśnie przed chwilą zakończyło się spotkanie, w którym uczestniczyliśmy razem z panem premierem Donaldem Tuskiem i całą polską delegacją w uroczystej sesji delegacji amerykańskiej pod przewodnictwem pana prezydenta Joe Bidena i naszej polskiej w związku z dwudziestą piątą rocznicą przyjęcia Polski do Sojuszu Północnoatlantyckiego. W bardzo podniosłej i miłej atmosferze przeprowadziliśmy rozmowę na temat bezpieczeństwa. O tym głównie mówiliśmy z panem prezydentem Joe Bidenem. Sytuacji w naszej części Europy, oczywiście także i sytuacji wojennej na Ukrainie. Relacjonowałem panu prezydentowi, bo pan prezydent pytał, jak my oceniamy tą sytuację, jak dzisiaj wygląda linia frontu, jak, jak, jak naszym zdaniem będzie wyglądała przyszłość, jeżeli chodzi o wojnę i, i szanse Ukrainy. Więc tutaj oczywiście powiedziałem, że bez wątpienia um, ogromne znaczenie ma pomoc, która jest przekazywana Ukrainie, fundamentalne dla, dla możliwości obrony Ukrainy. I tutaj pan prezydent dziękował mi też za spotkania, które odbyłem dzisiaj w, w Kongresie, w, w Senacie i w Izbie Reprezentantów. Dziękował mi w szczególności za to, że spotkałem się i z przedstawicielami demokratów, i z przedstawicielami republikanów obu partii tutaj, które, które są najważniejsze na scenie politycznej. Ja zrelacjonowałem mniej więcej, jak przebiegła ta rozmowa, o czym mówiłem, kwestia sytuacji naszej, polskiej, tego, jakie naszym zdaniem dzisiaj trzeba spełnić warunki, żeby mówić o tym, że to bezpieczeństwo rzeczywiście jest zagwarantowane. I tutaj też mówiłem panu prezydentowi o tej inicjatywie, żeby zaproponować sojusznikom w NATO podniesienie wydatków na obronność do trzech procent. Proszę Państwa, to nie chodzi tylko o to, ile będziemy wydawali na zakupy zbrojeniowe. To chodzi także o to, czy uda nam się w Europie w ogromnej części odbudować przemysł zbrojeniowy, czy uda nam się w miarę szybko wyprodukować wystarczające ilości amunicji po to, by zabezpieczyć nasze kraje i ewentualnie by móc pomagać także tym, którzy potencjalnie mogą zostać zaatakowani. Nie ma żadnych wątpliwości, że odrodził się rosyjski imperializm i trzeba temu w sposób zdecydowany przeciwdziałać. Ten rosyjski imperializm musi zostać zatrzymany. Też dzisiaj na tym spotkaniu O tym mówiliśmy, podziękowaliśmy panu prezydentowi Joe Bidenowi za to niezwykłe zaproszenie tutaj do, do Waszyngtonu, do Białego Domu, jako nie tylko reprezentacji polskiej, ale jako śmiało można powiedzieć, biorąc pod uwagę tą dwudziestą piątą rocznicę przyjęcia nie tylko przecież Polski, ale także i, i Czech, także i Węgier do NATO, jako, jako reprezentantów tych trzech krajów, jako reprezentantów naszej części Europy, tej Europy, która odzyskała pełną wolność, pełną suwerenność, niepodległość po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w wyniku przemian ustrojowych, które wtedy nastąpiły później w wypadku, w wyniku upadku Związku, Związku Sowieckiego, upadku sowieckiego imperializmu. Właśnie mówiliśmy o tym, nie wolno pozwolić, by, by, by rosyjski imperializm dzisiaj zaburzył tą stabilność i pokojową egzystencję Europy. To były dzisiaj główne tematy bardzo dobrego spotkania, jakie tutaj e, odbyliśmy w Białym Domu z panem prezydentem Joe Bidenem i jego współpracownikami, amerykańską delegacją. Była mowa o, o śmigłowcach Apache dla, dla polskiej armii, o wsparciu, które, które nam zostało zaoferowane. Dzisiaj widziałem, media w Polsce już o tym pisały. dwa miliardy dolarów takiej wyjątkowej, wyjątkowego wsparcia, wyjątkowej pożyczki dla nas na, na, na możliwości no właśnie tego elementu modernizacji naszej armii. Jesteśmy w tej chwili w trakcie rozmów także w tej kwestii. Jak Państwo wiecie, ja jutro wybieram się do Georgii. Tam będę, tam odwiedzę najnowocześniejszą amerykańską elektrownię atomową. Bardzo podobna będzie budowana, właściwie już zaczyna się jej, jej, jej budowa w sensie, w sensie dokumentacji projektowej, przygotowania inwestycji w naszym kraju. O tym też mówiliśmy te, dzisiaj w trakcie spotkania, o rozwijaniu tej współpracy, jeżeli chodzi o, o, o konwencjonalną energię nuklearną, o, także o ochronę klimatu, więc to były te najważniejsze sprawy, czyli bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, jeszcze raz bezpieczeństwo i, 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 i wielka radość z tego, że dzisiaj stanowimy tą wielką wspólnotę wolnego świata razem ze Stanami Zjednoczonymi i, i pozostałymi państwami Sojuszu Północnoatlantyckiego. Dziękuję bardzo.
Mamy wywiad.
Dziękuję bardzo.
Mamy na żywo wywiad, musimy jechać. Tutaj.